Jedziemy już grubo ponad godzinę <clears throat> od miejsca <clears throat> tego, który podał mój przyjaciel. <clears throat> Mam nadzieję, że podróż się skończy już niebawem. No są to naprawdę bezdomne dzieci i no, mają tutaj jakąś taką opiekę. Mają dach nad głową, no ale warunki są, nawet jak na Ugandę, są złe. Ale dobrze, że chociaż tyle ten człowiek robi dla tych dzieci, bo to jest tutaj rzadko spotykane. Tu jest woda z deszczówki, kubki. Są trochę spięci, bo widzą białego. No i ten budynek wygląda tak, jak wygląda. Tutaj te dwie osoby się zajmują, ta pani w żółtym ubraniu i ten mężczyzna <clears throat> na co dzień zajmują się dziećmi. Tutaj mamy kuchnię.
Yes.
Hello. Tutaj pani coś gotuje. Tutaj ten pokój.
Girls, I wait.
Dziewczyny tutaj śpią. Taki to jest nieduży. Może 3 metry na 4. No i tyle osób tutaj śpi.
Genda one minute.
A tutaj jest pokój chłopców.
Wow, nice. Nyingira 1 meter, nyingira 1 meter.
Tak samo taki pokoik 2 na 3. Więcej miejsca tutaj nie ma. No i tak to wygląda. Tak sobie tutaj chłopcy mieszkają, śpią. <laughs> How are you? To są materace, na których dzieci śpią. Taka stęchła gąbka, brudna. A tu mamy łazienkę. To polega na tym, że tu się wchodzi. Jest to trochę odizolowane liściami. Dla intymności. Bierzesz wodę w kance i myjesz się.
Pora na owsiankę.
Mpola mpola. Mpola toyiwa ku mugenyi.
Jak widać, Ed ma niepełnosprawność ruchową, ale sprawia wrażenie bardzo takiego empatycznego człowieka. Z dobrym sercem. Moje wrażenie jest tutaj dobre. To jest toaleta, toilet.
Yes.
Ale to nie wygląda to dobrze. Ta ziemia pęka i to się zapadnie za pewien czas. A tam
Thank you so much for your support. Here are some of the items I bought out of your money you sent me. Hello friend, this is Francis, and this is some of his medication. Thank you so much for your support. He's getting more.
Thank you, sponsor. God bless you. Happy New Year. Bye bye.
J and Krzysiek, thank you. O, proszę, przygotowali się tutaj.
Amber, thank you.
For all your tender care, for food, for shelter, and for the good children.